Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, ósmego lipca. Dziś w liturgii wspominamy świętego Jana z Dukli, prezbitera, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi do swoich apostołów: Oto ja posyłam was jak owce pomiędzy wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Jak owce między wilki. Nie trudno sobie wyobrazić, jak czuje się owca pomiędzy wilkami, co jej grozi. I właśnie chrześcijanie mają być tymi, którzy wchodzą pomiędzy te społeczności, które są agresywnie nastawione do nauki Pana Jezusa. Jest to, powiedzielibyśmy, mission impossible, taka misja prawie niemożliwa. Prawie, dlatego że kiedy jesteśmy uzbrojeni mocą z wysoka, to możemy wygrać, wygrać tę wojnę przeciwko złu. I dalej mówi, bądźcie roztropni jak węże, czyli nie bądźcie naiwni, a nieskazitelni jak gołębie, czyli bądźcie wrażliwi na potrzeby innych, na dobro drugiego człowieka. Dalej, kochani, Pan Jezus mówi o prześladowaniach, które spotkają chrześcijan. Jak mówią statystyki, chrześcijanie są najbardziej prześladowaną grupą religijną spośród wszystkich na całym świecie. Ale bardzo często zdarzało się, że chrześcijanie byli takimi chłopcami do bicia. Wiecie, kto to jest chłopiec do bicia? Kiedy na przykład król chciał przeprowadzić taką męską rozmowę ze swoim synem, to wiedział o tym, że nie może uderzyć, nie może spoliczkować swojego syna, więc był jakiś inny chłopiec, rówieśnik tego królewicza, i kiedy tylko król był zdenerwowany na swojego syna, to wtedy zamierzył się i bił, czasem nawet i kopał właśnie tego chłopca, wzbudzając poczucie winy u królewicza, że to królewicz tak naprawdę powinien ponieść karę, a tutaj niewinny chłopiec przyjmuje na siebie tę karę. I często chrześcijanie byli takimi chłopcami do bicia. Neron podpalił Rzym i całą odpowiedzialność zrzucił na chrześcijan. I chrześcijanie ginęli na arenach Rzymu. Często Rzymianie, myśląc, że prześladując chrześcijan, dociekają sprawiedliwości. Kiedy patrzyli na umierających na arenach Rzymu chrześcijan, myśleli, no wreszcie ci źli chrześcijanie mają za swoje. Często również rządy różnych krajów, angażując chrześcijan, angażując Kościół, ich rękoma załatwiali swoje polityczne sprawy, nie zawsze czyste. I często zdarzało się, że później umywali ręce, a całą odpowiedzialność zrzucali na chrześcijan, a więc znów chrześcijanie stawali się chłopcami do bicia. Kochani, nie możemy zmienić biegu historii, ale jeżeli tylko coś dobrego możemy zrobić w tym świecie, to po prostu to róbmy.
Zauważajmy łzy różnych ludzi, konkretnego człowieka. Nie możemy nawrócić całego świata, nie możemy zmienić całego świata, który często pasie się nienawiścią. Zapraszam Was na zielone pastwisko, na którym chcemy paść się miłością, miłością, która płynie z żywej Ewangelii. Nie wiem, kochani, ile macie lat, ale być może pamiętacie takie czasy albo znacie z opowiadań, że w Polsce była przymusowa służba wojskowa. A w wojsku w tym czasie była tak zwana fala, czyli ci młodzi chłopcy, którzy przychodzili do wojska, byli nazywani kotami i wówczas ci starsi upokarzali ich w jakiś sposób i zmuszali do różnych prac i do różnych środków nacisku, że często ci młodzi chłopcy sobie po prostu nie radzili i czasem nawet targnęli się na własne życie. I często zdarzało się, że ci, którzy byli kotami, ci, którzy doznawali różnego rodzaju niesprawiedliwości, strasznie się buntowali, później, kiedy po kilku miesiącach czy po kilku latach tak samo zachowywali się wobec tych, którzy znów przychodzili. A więc to zło, którego doświadczyli, aplikowali tym młodym chłopakom, którzy dopiero co przychodzili do wojska. Nie chcieli odciąć się od tego zła, ale z pokolenia na pokolenie było to przekazywane dalej. Nie tak ma być wśród chrześcijan. Kiedy doświadczamy jakiegoś zła, to mamy odciąć się od tego zła. Wziąć, jak to mówimy, na klatkę to, co złe i po prostu nie pozwolić, aby zło dalej się rozprzestrzeniało. Być może jesteś jedną owcą wśród wielu wilków. Nie stawaj się nigdy wilkiem. Bądź owcą do końca swojego życia. Nie przyjmuj zasady działania wilków, ale bądź owcą Jezusa Chrystusa. Jest to mission impossible. Jest to bardzo trudna do spełnienia misja, ale do tej misji Pan Jezus nas zaprasza. Niech to błogosławieństwo pomaga Ci. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.